Witajcie, przyjaciele! To program Imperium Kłamstw, w którym omawiamy manipulacje i dezinformacje w rosyjskich mediach. Kiedy Europa idzie na wojnę, telewizyjna przepowiednia, która powinna przestraszyć kontynent, w wieczornej audycji, prowadząca Olga Skabiwa, rozpoczyna swój segment prostym stwierdzeniem: Wojna między Europą a Rosją. Staje się coraz bardziej oczywista. Następuje lawina cytatów: Wucicia, Kalasa, Trumpa, europejskich dyplomatów, a nawet włoskich i niemieckich profesorów. Na pierwszy rzut oka wygląda to jak polityczny skrót. W rzeczywistości, to starannie skonstruowany, alarmujący mit. Europa, utraciwszy jedność, dryfuje ku katastrofie, którą tylko Moskwa może powstrzymać pierwszy. Prolog strachu Wszyscy szykują się do wojny. Fragment rozpoczyna się słowami prezydenta Serbii Aleksandra Vučića, wypowiedzianymi jakby w imieniu małych krajów uwięzionych między młotem a kowadłem. Serbia jest zmuszona do uzbrojenia się, a Europa, cytując Skabiejewą, nie jest w stanie stawić czoła kontynentalnemu supermocarstwu Rosji. W ciągu kilku minut zarysowuje się emocjonalna sceneria. Zbliżająca się wojna jest nieunikniona, a Europa ponosi winę za jej eskalację. Dla widza nie jest to analiza geopolityczna, lecz katechizm strachu. Zachód jest słaby, rozbity, sparaliżowany wewnętrznymi sprzecznościami. Każdy przejaw europejskiej solidarności przedstawiany jest jako histeria wojenna, a każda wątpliwość jako przebłysk rozsądku dwa. Europa jako skorpion z jadem, ale bez siły. Parafraza z Financial Times zajmuje szczególne miejsce. Każde państwo europejskie jest skorpionem z jadowitym rządłem. Ten cytat, wyrwany z kontekstu, staje się alegorią. Europa jest agresywna w formie, ale bezsilna w istocie. Następnie dodawana jest warstwa pseudohistoryczna. Fragmentacja po upadku Rzymu. Uczyniła Europę wielką, ale teraz stała się jej przekleństwem. W ten sposób Rosja jawi się jako supermocarstwo porządku, a Unia Europejska jako Imperium Skorpionów, gdzie wszyscy żądlą się nawzajem, zamiast toczyć prawdziwą wojnę. To nie jest tylko propagandowa poezja, to odwrócona lekcja historii. Idea różnorodności, na której zbudowany jest projekt europejski jest przedstawiana jako źródło słabości. W tej logice Europa nie jest Unią wolnych państw, lecz chaotyczną masą skazaną na poszukiwanie zewnętrznego jądra w Moskwie. Wojna między Europą a Rosją staje się coraz bardziej oczywista, stwierdził prezydent Serbii Aleksandar Wucić. Według niego Serbia znajduje się między młotem a kowadłem. Więc, chcąc nie chcąc, Serbia jest zmuszona zbroić się do obrony. Szefowa europejskiej dyplomacji, Kalas, wzywa do ataku. Stwierdziła, że wojna Rosji na Ukrainie stanowi egzystencjalne zagrożenie dla Unii Europejskiej Putina. Trzeba powstrzymać. Sam się nie powstrzyma. Ale w Europie nie ma jedności, zauważa Financial Times. Dlatego Europa nie jest w stanie stawić czoła kontynentalnemu supermocarstwu, jakim jest Rosja.